Pan Bóg w każdym czasie pragnie nam błogosławić. Kiedy dzisiaj dziękujemy Mu za zebrane plony ziemi, to nasze serca wypełnia radość wobec Stwórcy, dzięki któremu nie brakuje nam codziennego chleba.
To właśnie tutaj On, siewca, będzie chciał siać swoje słowo w naszych sercach i oczekuje, że wydamy plon. Mojżesz.
Bóg błogosławi, ziemia plon wydała. Bóg błogosławił, ziemia plon wydała. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Umiłowany, wielkim zyskiem jest pobożność wraz z poprzestawaniem na tym, co wystarczy.
Pan z wami.
Papieża Franciszka, biskupów i wszystkich kapłanów, aby biorąc w ręce eucharystyczny chleb, zawsze pamiętali, że jest w nim żywy i prawdziwy Chrystus.
Z wiarą i miłością do Ciebie wołamy.
Módlmy się za rządzących Polską i władze naszej gminy, aby okazywali szacunek dla tradycyjnych wartości chrześcijańskich i szukali autentycznego dobra zarówno jednostek, jak i całego narodu.
Z wiarą i miłością do Ciebie. Składając nasze dary, wdzięczni Bogu za wszelkie łaski, śpiewajmy wspólnie Cóż Ci Jezu damy,
Za Twych łask strumienie w naszych śpiewnikach numer 217.
Nagroda arcybiskupa metropolity katowickiego Lux in Silesia przyznana Franciszkowi Pieczce za wnoszenie trwałych wartości w kulturę duchową promieniującą z górnośląskiej ziemi. Katowice, rok 2015, podpisał Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki.
Dziękuję serdecznie Godowowi, z którego wyrosłem i z którego wyniosłem te najcenniejsze wartości w życiu. To jest umiłowanie Jezusa i jednocześnie mieć w poszanowaniu te wszystkie wartości rodziców, które niekiedy dzisiaj bywają już troszeczkę zapomniane. Ale wydaje mi się, to jest podstawa w życiu. Jeżeli człowiek jest wierny temu, z czego wyrósł, wierny swoim korzenom. Dziękuję Wam serdecznie, kochani parafianie Godowa, bo dzięki Wam to osiągnąłem. Bóg zapłać.
Przekazujemy na Twoje ręce, gospodarzu, ten pachnący bochen chleba, wypieczony z tegorocznego ziarna. Zboże, jak i ten chleb, są wynikiem współpracy Stwórcy, jak i mozolnej pracy rąk ludzkich. Ucałuj go, uszanuj i gospodaruj nim tak, aby nikomu go nie zabrakło. Starostowie dożynek.
W imieniu swoim i Rady Gminy obiecujemy, że postaramy się dzielić tym chlebem tak, żeby go nie zabrakło do kolejnych zbiorów.
Szanowni mieszkańcy gminy Godów, drodzy rolnicy, panie wójcie, panie starosto, parlamentarzyści, w imieniu ministra rolnictwa, pana Krzysztofa Jurgiela, w imieniu wszystkich tutaj parlamentarzystów, którzy są na scenie, pani poseł Gabrieli Lenartowicz, pana posła Grzegorza Matusiaka, pana posła Krzysztofa Gadowskiego, jak również w imieniu nieobecnej pani poseł Teresy Glenc, chciałem wszystkim rolnikom wyrazić wielkie słowa uznania za ich ciężką pracę.
W imieniu władz samorządowych składamy podziękowania panu Dariuszowi Domańskiemu za szczególne zaangażowanie w zakresie promocji ziemi godowskiej, kultury i tradycji jej mieszkańców, a także za wieloletnie zaangażowanie w propagowanie współpracy śląsko.
I patrzysz na nas czułym spojrzeniem, pragniesz pomagać swoim ramieniem, bo Ty nadzieją nam. Tyle lat już kochasz, kochasz nieustannie, serce swe otwierasz, dałeś wielokrotnie, jesteś naprawdę drogą do Syna. Za Twoje troski.
Usuńmy, co nas dzieli, zostańmy tylko w bieli, tylko my dwoje w tę noc. Nie ma już żadnych granic, serce nie będzie ranić, tylko my dwoje w tę noc. Kochana, ty wiesz, pod jednym niebem, gdzie kocham tylko ciebie, promieniem słońca jesteś, marzeniem moich snów, boginią nocy, pragnieniem.
Dla mnie Ania jest jedyną, najwspanialszą jest.
Moja złotowłosa Anna, nie wie o tym, że
każdą długą czarną nocą
tylko o niej śnię. Moja złotowłosa Anna nie wie o tym, że
jedno tylko mam marzenie.
Oczy twoje do szaleństwa, do wieczora. 我亲爱的，你在哪里？你可知道我很想你，我想知道你的消息，是不是开始见一见你？ Majteczki, kropeczki, bo ho, ho, ho.
Niebieskie wstążeczki, o ho, ho, ho.
Bielutki staniczek, o ho, ho, ho.
Maleńki guziczek, o ho, ho, ho.
Majteczki, kropeczki, o ho, ho, ho.
Niebieskie wstążeczki, o ho, ho, ho.
Bielutki staniczek, o ho, ho, ho.
Maleńki guziczek, o ho, ho, ho.
To cały mundurek tych naszych pań.
Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday.